Cześć wszystkim, witamy Was ponownie na naszym kanale.
Hej!
Słuchajcie, dzisiaj nagrywamy dla Was film LGS Poleca i dzisiaj skupimy się na serialach, filmach, które oglądałyśmy na Netflixie.
Tak, stwierdziłyśmy, że wejdę Ci słowo, stwierdziłyśmy, że podzielimy sobie LGS Poleca na takie bloki, czyli będzie o książkach, będzie o blogach, o miejscach w internecie, ale też o Netflixie.
Tak.
Więc dzisiaj na pierwszy rzut leci Netflix, 6 ulubionych seriali, które ostatnio skradły nasze serce, więc zapraszamy.
Zaczynamy. Okej, na pierwszy ogień, słuchajcie, idzie serial El Dragon <laughs> Powrót Wojownika. Jest to
Tytuł jest co najmniej obiecujący.
<laughs> obiecujący. Jest to serial hiszpański i z racji tego, że ja uczę się języka hiszpańskiego, to też zaczynam oglądać seriale po hiszpańsku. Serial ma jeden sezon, 38 odcinków i to nie będzie serial najwyższych lotów, <laughs> ale ja go po prostu oglądam i mi się spodoba z tego, że słucham sobie po prostu języka hiszpańskiego, a napisy mam w języku polskim. I jest to serial, trochę tak zalatuje taką romantiką, telenowelą, ale z takimi akcentami gangsterskimi, mamy tutaj mafiozów. I główny bohater, czyli Miguel, on jak był małym dzieckiem widział zabójstwo swoich rodziców i wyjeżdża do Japonii, tam się uczy, szkoli i staje się finansistą. I oczywiście jego rodzina, jak to w Meksyku, prowadzi różnego rodzaju biznesy, niekoniecznie legalne. Mają swoją firmę transportową, którą przewożą towary, ale również też narkotyki. I kiedy dziadek Miguel choruje i tak naprawdę to już jest koniec jego powoli życia, on wraca do Meksyku i musi zająć się rodzinnym biznesem. Dlatego, że on nie zna się za bardzo na gangsterce i na rozprowadzaniu narkotyków, więc tutaj musi przekonać swoją całą rodzinę do tego, że jest w stanie prowadzić ten rodzinny biznes, więc zakłada mnóstwo firm, gra na giełdzie, no i mamy tutaj obrót brudnymi pieniędzmi. Oczywiście też jest wątek miłosny.
No ja czekam na ten wątek miłosny.
Jest wątek miłosny. Przy okazji poznaje dziewczynę Adele, która staje się jego kierowcą, więc tej miłość kwitnie. Oczywiście tych kobiet w tym serialu jest mnóstwo, bo jest też Jimena, która jest jego asystentką, więc tutaj ten wątek miłosny tutaj, wiecie, krąży i ten Miguel tak krąży z łóżka na łóżko, <laughs> z rąk do rąk.
Krąży. Z rąk do rąk.
Więc ogólnie serial jest bardzo fajny, przyjemny. Bardziej się tutaj skupiłam na języku hiszpańskim niż na całym tym, wiecie, wątku, który jest w tym serialu, ale jest ciekawy.
Ale jest ciekawy mimo wszystko.
Główny bohater bardzo przystojny, więc miło popatrzeć na przystojnego faceta. Oprócz tego też dziewczyny, zwróćcie uwagę, jeżeli będziecie oglądać ten serial, na stylizacje, które mają te dziewczyny i na to, jak wyglądają, jaki mają styl ubierania, jak się ubierają do biura, bo to w ogóle, wiecie, Tak to jej wszystko bije takim seksapilem i seksem, że to sobie myślisz, serio? Dopiero się tak ubrałaś? Więc też można na to zwrócić uwagę. Kolejny serial, który planuję obejrzeć, to będzie serial Velvet. Polecał mi go Patryk z kanału Język w Rok, bo tam mówi, że jest bardzo duży zasób słownictwa hiszpańskiego. Nie do końca przepadam za tym serialem Dom z papieru.
Dom z papieru? Ja uwielbiam.
Znaczy, jeżeli chodzi o hiszpański, ponieważ tamten język jest dosyć taki ograniczony typu do napadu, a ja nie planuję napadu na bank, ale jakiejś takiej przemocy czy coś. Ale ten serial bardzo mi się podobał, więc jeżeli poszukacie jakiś fajny serial hiszpański, takie wiecie, trochę romansidło, trochę gangsterki, to polecam Wam ten El Dragon Powrót Wojownika.
Hiszpański.
<laughs>
Ja jak już zahaczyłam, jak Kasia opowiadała o powrocie wojownika, o Dom z papieru, polecam Wam gorąco, bo uwielbiam, aczkolwiek w dalszym ciągu no jest to tak, jest napięcie.
Ja się trochę stresowałam, jak oglądałam. Mnie tak trochę stresują. Mhm.
Znaczy, tylko chciałam powiedzieć, dodać, że tak naprawdę dla mnie najfajniejszy był ten pierwszy sezon. Późniejsze jakieś te koniugacje, kombinacje nie do końca jakoś mnie wciągnęły, ale te pierwsze odcinki z pierwszego sezonu były takie trzymające w napięciu, tak jak mówisz, takie bardzo ekscytujące.
Mhm. Ja się po prostu denerwowałam. Mhm.
Ale jeżeli chodzi o takie polecenia w tym odcinku, to wiecie co, ja Wam polecę dwa dokumentalne seriale, które bardzo lubię. I ja z Netflixem mam taką relację, że nie mam aż tak dużo czasu, żeby zarywać noce oglądając takie tasiemce, bo nie, no wiesz, w sensie ja bym nie mogłabym.
Coś sugerujesz? Tak.
Bo pamiętam, jak wkręciłam się w Orange is the New Black i tam jest 6 sezonów, pierdyliard odcinków.
Nie, dramat, to już nie. <laughs> 4 to jeszcze jest okej, ale słuchajcie, 6 sezonów.
To się tak wszystko już zapętla i ja już po prostu nie miałam, jakoś tak straciłam w ogóle tą chęć oglądania tego serialu, ale początki były fajne. Niemniej jednak, wracając do Netflixa i materiałów takich dokumentalnych, ja Wam polecę dwa seriale. Pierwszy z nich to jest serial dokumentalny pod tytułem Movies That Made Us, czyli w polskim tłumaczeniu filmy naszej młodości. I jest to serial dokumentalny, macie 4 odcinki, więc elegancko, raz, dwa, trzy, każdy trwa około 45 minut, więc spokojnie można ogarnąć wieczorem, wiecie, do kolacji.
O, spoko.
I pierwszy z nich, ten odcinek, który moim zdaniem jest najfajniejszy, to jest odcinek o Dirty Dancing, czyli historia Patricka Swayze, Jennifer.
O.
I tam macie tak jakby przeprowadzone wywiady z całą obsadą danego filmu, czyli z producentem, ze scenarzystą, z oświetleniowcem, z dźwiękowcem, z wszystkimi ludźmi, którzy wypowiadają się z perspektywy lat, bo tam chyba już po tym filmie minęło około 30 lat po Dirty Dancing.
Mhm.
Jak to wszystko wyglądało od kuchni, tak totalnie od kuchni. I nawet nie zdawałam sobie sprawy, że scenariusz Dirty Dancing został odrzucony 42 razy.
Wirujący seks, wiesz o tym, że to jest taka polska nazwa?
O, nie lubię tych polskich tłumaczeń, ale okej. W każdym razie nie zdawałam sobie sprawy, że to był film, którego nikt nie chciał zrobić.
Dlaczego w sumie?
No, totalnie nikomu się nie spodobał scenariusz. Tam się też wypowiada scenarzystka, która kilka rzeczy ze swojego życia wplotła w ten film.
Ciekawe, które.
W ogóle nie wiedziałam, że brana była pod uwagę do roli Baby Sarah Jessica Parker.
Jest masa takich fajnych szczegółów i detali, również pod kątem biznesowym, jak tak jakby budżet później eksplodował i zarobki tego filmu eksplodowały, ale na początku naprawdę to wyglądało, słuchajcie, bardzo tak, powiedziałabym, niskobudżetowo i amatorsko, a nie znam osoby, która by nie słyszała o Dirty Dancing i te podnoszenie, wiecie, na każdym ślubie, no to przecież to jest w ogóle jakaś ikona się zrobiła z tego, że wiecie, ten moment, kiedy John, on chyba w filmie nazywa się John, podnosi baby i ona tam, wiecie, wiruje, to w ogóle jest kosmos.
Niskobudżetowo. Ikona tańca. Tak.
Druga sprawa, oni w ogóle nie mieli dobrych relacji, oni się nie lubili na początku. Ta dziewczyna, która, Jennifer...
A mieli tam ogólnie taki romans prywatnie, czy nie?
Nie, znaczy ona powiedziała, że ona może zagrać z każdym facetem, ale nie z Patrickiem Swayze.
Nie mieli.
I oni tam mieli jakieś spiny związane ze swoją przeszłością aktorską i tam było, no leciały iskry, gdzie kompletnie tego nie widać na ekranie, bo ja wręcz myślałam, że jest między nimi chemia.
Mhm.
Aczkolwiek, patrząc z drugiej strony, ta chemia połączona z taką iskrą złości i takiej, nie chcę powiedzieć agresji, ale wiesz, takiego napięcia, może właśnie to był sukces i to było widać na ekranie.
No wiem. Mhm.
No naprawdę bardzo ciekawa rzecz.
A wiesz, co ja słyszałam właśnie, że ona po tym filmie Dirty Dancing Baby zoperowała sobie nos i później już nikt, tak, nie dostawała żadnych kontraktów, bo miała całkowicie zmienioną twarz, to pamiętam.
I później już nie dostała kontraktów. Tak, też o tym słyszałam. Ale podsumowując, jeżeli chodzi o filmy naszej młodości, ten dokument...
A jakie tam są jeszcze filmy?
Tam jeszcze jest, wiecie co, Szklana Pułapka, Kevin Sam w domu i trzeci film, tego nie oglądałam, wydaje mi się, że Pogromca Duchów.
O.
W każdym razie 4 odcinki, bardzo krótkie, które fajnie się, wiecie, ogląda, szybciutko, ale ten odcinek z Dirty Dancing jest świetny. Obejrzcie sobie, bo jest naprawdę niesamowicie ciekawy. Ja zawsze lubię oglądać takie rzeczy, jak pokazują, wiecie, od kuchni, jak to wyglądało, bo zawsze, może nie zawsze, ale zazwyczaj jest tak, że od kuchni to całkowicie wygląda inaczej niż na żywo.
Mhm. Tak.
W sensie tak w realnym świecie.
Tak jak u nas też od kuchni wygląda inaczej.
No tak. Bałaganik po lewej, ale nieważne.
Tutaj, ale z tyłu jest wszystko czysto.
Okej.
Kolejny serial, który chcę Wam polecić, to będzie serial Bodyguard i ja go zaczęłam oglądać tak naprawdę po nazwie, bo kiedy go oglądałam, to wcześniej byłam pod wpływem oglądania seriali takich jak Punisher, Daredevil, czyli takie dosyć mocno superbohaterskie filmy, więc jak zobaczyłam nazwę Bodyguard, to stwierdziłam, że będzie pasować do tej, wiecie, dziedziny takich superbohaterów. Jest to tym razem serial brytyjski, ma 6 odcinków, więc tak naprawdę w taką, wiecie, wolną niedzielę, jak zaczniemy oglądać rano, to do wieczora sobie obejrzymy i będziemy już po jednym serialu. Głównym bohaterem tego serialu jest David Budd, jest to sierżant, były wojskowy, który aktywnie działał na Bliskim Wschodzie, był wojskowym, teraz przeżywa traumę właśnie po powrocie z wojny. I wracając do domu ze swoimi dziećmi, jest w pociągu, idzie do toalety i spotyka dziewczynę muzułmankę, która ma na sobie kamizelkę i całą przyklejoną bombami. I tutaj musi z nią przeprowadzić rozmowę, żeby po prostu nie doprowadzić do katastrofy i do ataku terrorystycznego.
W sensie ona chciała się wysadzić.
Chciała się po prostu wysadzić. Więc udaje się jemu to zatrzymać i przez to też tak jakby dostaje awans w pracy i staje się ochroniarzem minister spraw zagranicznych. I teraz tak, minister spraw zagranicznych Julia, ona jest za wprowadzeniem ustawy Rita 18. Jest to ustawa, która ma za zadanie kontrolować media, prasę, rozmowy telefoniczne, social media, maile, wszystkie takie rozmowy, które i tak jakby ta ustawa ma przeciwdziałać atakom terrorystycznym, czyli tak jak po prostu władza ma kontrolę nad wszystkimi, dokładnie, nad przepływem informacji, więc tutaj ona staje się wrogiem dla osób z takiego dziedziny przestępczości, ale też dla wszystkich terrorystów.
O wow, nad przepływem informacji.
Więc tutaj ona potrzebuje mieć ochroniarza i właśnie tutaj pojawia się David.
A, i on jest...
Dokładnie. I teraz tak naprawdę dalej nie mogę Wam powiedzieć, co się dzieje, bo nie chcę spoilerować, ale musicie zobaczyć, czy rzeczywiście David jest odpowiednim ochroniarzem i ochroni panią minister, czy niestety nie.
Okej. Nie chcemy spoilerować, absolutnie.
Oczywiście jest wątek miłosny, jak to w każdym takim serialu, ale muszę Wam powiedzieć, że ten serial naprawdę ogląda się z takim, wiecie, co będzie dalej. Jest szybka zmiana biegu akcji, serial jest mega wciągający, no i nie da się po prostu nie obejrzeć kolejnego odcinka, naprawdę, no nie da się. Czekam na drugi sezon, mam nadzieję, że się pojawi i naprawdę zakończenie tego serialu jest mega zaskakujące, że ja przy ostatnim odcinku siedziałam i tak, o, serio?
A w sensie nie spodziewałaś się, że to się wydarzy?
Kompletnie, kompletnie się nie spodziewałam, tym bardziej, że jeżeli chodzi o sprawy polityczne, no to tutaj są zamieszane osoby z najwyższego szczebla, więc wiecie, premier, ministrowie inni, wiecie, jeżeli chodzi o władzę, no to każdy chce mieć tej władzy jak najwięcej, więc tutaj są zamieszane różne osoby, ale zakończenie, oczywiście fantastyczne zakończenie, polecam Wam i czekam na drugi sezon, mam nadzieję, że będzie.
Okej. Czy obejrzałeś już cały? W sensie? Kolejny dokumentalny serial na Netflixie, który ja obejrzałam i gorąco będę Wam polecać, to jest tytuł Niebezpieczne produkty. Tam również macie 4 odcinki, bardzo ciekawy, interesujący, szybko się ogląda. I pierwszy odcinek, który ja obejrzałam, to był odcinek chyba, który oglądałyśmy w Nowy Rok razem i to był odcinek o podróbkach.
Razem. Mhm.
O tym, jak wygląda cały ten biznes i cała ta machina kosmetycznych podróbek na czarnym rynku, że tak powiem.
Dramat.
No, powiem Wam szczerze, że otwiera oczy ogromnie. Ja nigdy w życiu nie byłam osobą, która kupowałaby kosmetyki na eBayu czy na AliExpress, nie daj Boże.
Express. Mhm.
Niemniej jednak widać, że są osoby, które tak robią. Wynika to też z tego, że dużo firm kosmetycznych stosuje takie taktyki, że coś jest limitowane i niedostępne. Wypuszczają konkretną ilość produktów, a osoby, które się nie załapią, bardzo chcą to mieć, więc szukają rzeczy na czarnym rynku, licząc, że są to oryginały, ale w 99% są to podróbki.
Mhm. Albo podobne.
I powiem Wam szczerze, mnie zadziwiło najbardziej w tym pierwszym odcinku to, jak podobne są te duplikaty i jak cała ta branża podróbek jest w stanie zduplikować wręcz na przykład paletę cieni, albo podkład, albo nie wiem, paletę do konturowania.
Albo na przykład te Kylie pomadki, co dziewczynie usta skleiło, pamiętasz?
Tak, to jest po prostu, słuchajcie, czasem 1 do 1 i trzeba mieć niezwykle duże doświadczenie, żeby zauważyć tą różnicę. I tak jak Kasia mówiła, to tam też jest opisana historia dziewczyny, która tutaj też chodzi właśnie o głównie rynek amerykański, czyli na przykład kosmetyki Kylie. Po prostu sobie skleiła, dlatego że w składzie tych pomadek one wizualnie były identyczne, było coś w rodzaju kleju kropelka, powiedzmy, coś w tym stylu.
Ala kropelka. Mhm.
I po prostu skleiły jej się usta.
Tam też pada takie określenie, że branża podróbkowa kosmetyczna w tym momencie przynosi większe zyski niż branża narkotykowa, co jest kompletnym
Rozwalaczem mózgu.
rozwalaczem mózgu, ale rzeczywiście wychodzi na to, że jest szansa, że jest to prawda. Pokazane są tam też osoby, które zajmują się stricte już taką, tak jakby egzekwowaniem tych podróbek na rynku, czyli osoby z policji, osoby z władzy, które starają się chociaż zapanować nad tym, ale ja miałam takie wrażenie, że wiecie, oni tutaj mają ręce, a to wszystko im przecieka przez palce, próbują to ogarnąć, ale nie do końca im to wychodzi, dlatego że to jest bardzo trudne.
Łapią, ale nie do końca.
Niezwykle ciekawy serial, tam też macie odcinki o biznesie e-papierosów, o biznesie, o fikcyjnym recyklingu. Gorąco Wam polecam zerknąć, nie będę już opowiadać o innych odcinkach, ale jeżeli szukacie dobrego, dokumentalnego serialu, to ten na pewno będzie strzałem w dziesiątkę.
Tym bardziej, że wiesz, tak mi się właśnie teraz przypomniało, że czasami dostajemy wiadomości od Was, na przykład z jakimiś kosmetykami, kolorówką, na przykład ty masz taką pomadkę, co ma Daisy, Dose of Colors i na przykład pamiętam, jak gdzieś dziewczyna nam wysyłała maila z eBay z tą samą pomadką, gdzie ona chyba tam kosztowały 3 dolary, pytała się, czy to jest oryginalne.
Dose of Colors. Mhm.
Jeżeli pomadka kosztuje 20 na przykład euro czy 20 dolarów, a macie na przykład aukcję, gdzie kosztuje ta pomadka 3 dolary, to coś jest na pewno nie halo.
No nie.
To nie jest jakaś promocja albo jakaś zniżka, więc warto na to też zwracać uwagę, właśnie na cenę.
Mm-mm.
Jeżeli widzicie coś na przykład, nie wiem, w Sephorze czy w Douglasie coś kosztuje 200 zł, a macie ten sam produkt za 20 zł, no to wtedy się powinna zapalić, wiecie, lampeczka, że coś jest nie tak, coś jest nie tak.
Coś jest nie tak, coś nie gra. No.
Kolejny serial, już ostatni, słuchajcie, tutaj już wchodzi Tasiemiec, The Affair, 4 sezony, piąty prawdopodobnie jest na HBO, ale ja już nie oglądałam, bo to już...
Po ile odcinków?
Oj, nie pamiętam, ale na pewno więcej chyba niż 10, nie pamiętam teraz, ale sporo tasiemiec, ale to jest taki tasiemiec, że naprawdę wciąga i to tak mnie wciągnął, że nawet jak myłam zęby w łazience, to oglądałam kolejny odcinek.
Z 10? Wow. Czyli tasiemiec.
O czym jest ten serial? Słuchajcie, tutaj mamy w ogóle wszystkie odcinki, to jest retrospekcja opowiadań dwóch głównych bohaterów. Z jednej strony jest to Alison, z drugiej strony to jest Noe i każdy odcinek jest podzielony na dwie części. Jedna część to jest retrospekcja wydarzeń, opinii i tego, jak dane miejsce miało oczami głównej bohaterki, a z drugiej strony drugi odcinek to jest widziany oczami Noe, tego chłopaka Noe.
Chłopaka. Mhm.
Ja na początku tego kompletnie nie ogarniałam, dopiero to załapałam chyba przy trzecim odcinku, gdzie sobie obczaiłam, że kurde, przecież dopiero to oglądałam i dopiero pęk i stwierdziłam, że to po prostu są opowiadania po prostu dwóch bohaterów.
Okej. Dwóch różnych osób.
Z jednej strony mamy tą Alison, główną bohaterkę. Jest to dziewczyna, która pracuje w restauracji na wschodnim wybrzeżu. Z jednej strony jest szczęśliwa, bo jest w małżeństwie, z drugiej strony przeżywa tragedię związaną ze śmiercią jej dziecka.
Samotna, w tym takim, wiecie, w swojej rodzinie, osamotniona. Zresztą jak popatrzycie na jej oczy, to zobaczycie w jej oczy taki smutek i niepokój. Z drugiej strony mamy głównego bohatera, którym jest Noe, pisarz niespełniony, napisał jedną książkę, nie osiągnęła zbyt dużego sukcesu, ma fantastyczną rodzinę, czwórkę dzieci, żonę. Teoretycznie się kochają, ma też bardzo bogatych teściów, którzy utrzymują ich, więc teoretycznie jest wszystko okej, ale jednak coś nie gra. Poznają się w restauracji i zaczyna się cały tutaj serial. Oczywiście kwitnie miłość, zakochują się w sobie, są razem i tutaj mamy, ale cały ten background, który się dzieje, jak się rozwalają dwie rodziny, kiedy dwie osoby się spotykają z doświadczeniem i z całym bagażem, jest straszne i to mamy taki związek przyczynowo-skutkowy, bo z jednej strony oni chcą być razem, kochają się, ale tutaj wali się jedna rodzina, tutaj się wali druga rodzina i tutaj mamy 4 sezony, gdzie jest opowiedziana ta historia.
No ale cały ten background tutaj. No, straszne. Mhm.
Oczywiście takim punktem wspólnym jest zabójstwo szwagra Alison, bo od tego też się wszystko zaczyna, ale też Wam nie chcę zdradzać wszystkiego, no bo żebyście sobie obejrzeli. Serial naprawdę wciąga. I to tak wciąga, że ja się nie mogłam odczepić od tego serialu. Wiem, że dużo dziewczyn też go oglądało, jak ja wrzucałam na przykład jakieś tam na Instastory, to też sobie chwaliło, więc polecam Wam. No ale to jest tasiemiec. Tutaj mamy 4 sezony, więc trzeba być też przygotowanym na to, że czasami się zarwie noc, czasami się nie zarwie, ale jeżeli macie dużo czasu i potrzebujecie czegoś takiego naprawdę fajnego, trochę romansidła, ale też nie takie, wiecie, w stylu romantiki i tak, żeby jednak to było pokazane fajne uczucie, fajną miłość, ale też taki sposób taki też troszkę inny, to zachęcam do obejrzenia, bo naprawdę serial bardzo fajny.
Tak. Płytkie. Mój ostatni serial, który uwielbiam, obejrzałam cały i jest to serial już odrobinę z innej dziedziny, bo macie tam chyba z tego co pamiętam 4 sezony, też po kilka odcinków. To serial Working Moms. Nie wiem, czy znacie, ale to jest serial przezabawny i ja pamiętam, jak pisałam z moją siostrą, co oglądamy, ja pisałam, że oglądam Working Moms, ona serio, musisz oglądać o mamach, skoro masz w trakcie dnia, jesteś mamą.
A nie znam.
Ale powiem Wam szczerze, że zanim zrazicie się do tego serialu, to jest serial, który pokazuje przede wszystkim na pierwszym planie, na pierwszym tle historię tych kobiet. Tam dzieci są gdzieś w tle, w sensie widzicie, że ona trzyma to dziecko, jest w ciąży, czy coś tam się dzieje, ale kompletnie to nie jest nastawione na zasadzie, że dzieci są tutaj w centrum uwagi, tylko w centrum uwagi jest na przykład życie zawodowe tych dziewczyn, tych kobiet, jakieś problemy, które mają, problemy z relacjami, problemy z tym, jak połączyć milion rzeczy. Takie, wiecie, wszystko opowiedziane w bardzo życiowy sposób, ale to też jest serial dla mnie przezabawny, prześmieszny, po prostu niektóre sceny jadą tak po bandzie, że to jest w ogóle
Życiowe bardzo.
A ile ma odcinków?
Szok. Wiesz co, chyba po kilka, już nie pamiętam, ale 4 sezony, tam po kilka odcinków, więc tak do ogarnięcia liczę, że będzie kolejny.
A ile sezonów? 4? A.
I tak jakby cała historia też zaczyna się w tym, że te wszystkie mamy spotykają się na takich spotkaniach mam, wiecie, w takich tych amerykańskich świetlicach.
Mhm. Bo to są takie przyjaciółki.
Tak, one się wszystkie znają, ale tutaj splot wydarzeń każdej z nich jest totalnie inny.
Okej.
Jedna na przykład ma problemy z tym właśnie, jak wrócić do pracy, jak nie.
Mhm.
Tutaj jest zgrzyt totalny, bo męska obsada w pracy wymaga, żeby była dostępna cały czas. Tutaj jest jednak to maleńkie dziecko. Tutaj jest druga dziewczyna, która wraca do pracy, a na przykład tata zostaje w domu. Totalna zmiana ról.
Mhm.
Dziewczyna, która cierpi na depresję poporodową i stara się też jakoś ogarnąć życie.
Okej.
I splot wydarzeń tych dziewczyn jest niesamowicie fajny, przezabawny, ciekawy, interesujący, ale tak jak mówię, nie z nastawieniem na dzieci, tylko na pokazanie macierzyństwa od strony kobiety, że to ona w dalszym ciągu jest na pierwszym planie, przy tym ogromna dawka humoru.
Dzieci. Okej.
Jest prześmieszny ten serial, naprawdę świetny i te postacie są takie bardzo wyraziste, takie bardzo charakterystyczne, że ta ma konkretny zasób cech, ta inne cechy, czy jakieś tam inne doświadczenia. Świetny, świetny, gorąco Wam polecam, dziewczyny, jeżeli jesteście mamami i potrzebujecie takiego, wiecie, wyciągnięcia kija z tyłka, takiego totalnie serialu na luzie, to na pewno Wam się spodoba. I to wszystko na dzisiaj. LGS poleca, czyli takie seriale na Netflixie, które aktualnie lubimy i które oglądałyśmy albo jesteśmy w trakcie oglądania. Gorąco Wam polecamy zerknąć sobie w jakieś wolne popołudnie albo w wolny weekend.
Wolną niedzielę?
Tak jak mówiłyśmy na początku, będziemy się już teraz tak skupiać na tym LGS poleca, tak wiecie, zadaniowo. Dzisiaj Netflix, na przykład za jakiś czas nakręcimy książki, kanały, podcasty, żeby wszystko było uporządkowane w jednym odcinku.
Kanały, profile. Mhm. Tak, dokładnie.
Więc dzisiaj Wam gorąco dziękujemy, widzimy się niebawem i do zobaczenia.